Just bounce to this.
Wszystkim z tej strony Wojo. Dzisiaj chciałem wam trochę opowiedzieć o grach, które zainteresowały mnie w tym roku na E3 w Los Angeles.
Okay, guys, a new season, a fresh start. Today is about winning.
Pierwszy ogień chyba idzie gra, której nikt się nie spodziewał tak na dobrą sprawę na E3 zobaczyć, mianowicie jest to FIFA 17.
In football, this is the most important thing. When we win, we make the fans happy.
Gra od Electronic Arts, która no już trochę nas męczy powoli, że tak naprawdę nie wychodzą tylko do niej darmowe aktualizacje.
They are why we train. They are why we are here. So remember what we need to do.
No a tymczasem elektronicy postanawiają trochę
Be strong on the ball.
zmienić engine, który wykorzystywali tak naprawdę przez 2 lata.
Make intelligent runs.
Ignite Engine zmienia, że tak powiem, posiedzenie na inne gry od EA, a FIFA teraz otrzymuje Frostbite'a.
Be ruthless in front of goal. And own every moment. The time has come.
Jest to, powiedzmy, taka no, dziwna dość sprawa z tą zmianą engine'u.
You are ready. The fans are ready.
Na pewno ponoć im lepiej się pracowało dzięki
Now go show them why we are the best.
właśnie temu engine'owi nad fabułą gry, ponieważ tak, FIFA 17 będzie miała fabułę. Poprowadzimy Huntera, Austina, Ashleya, Huntera, który będzie po szczeblach kariery piął się w Premiership.
Make them happy. Make them sing your name. When you play for the fans, that is when we win.
Okej, jest to może dla niektórych fajna sprawa, ale osobiście nie sądzę, żeby dużo fanów się na to raczej pokusiło. Co najbardziej w FIFA przykuwa, to jest chyba ten Ultimate Team, chociaż on mnie specjalnie nie jara, ale jestem bardzo ciekawy właśnie tego nowego engine'a i jestem ciekawy, co tam ciekawego się wydarzy przez to, że będą mogli więcej sobie pozwolić, bo teoretycznie ten silnik już ma bardziej, nie wiem, może więcej dać w grze.
Okay, guys, a new season, a fresh start. Today is about winning. In football, this is the most important thing. When we win, we make the fans happy.
No nie wiemy, czego się spodziewać, na razie wiemy tylko tyle, że będzie zmiana kamery podczas wykonywania rzutów wolnych i rzutów karnych i rożnych.
They are why we train. They are why we are here. So remember what we need to do.
Że po prostu będą dwa różne warianty, jak to wykorzystać standardowy, ale także taki normalny, jak standardowo rozgrywamy na boisku piłkę, wtedy będziemy mieli trochę większe pole gry.
Be strong on the ball. Make intelligent runs. Be ruthless in front of goal. And own every moment.
Sądzę, że to będzie na plus.
The time has come.
Dużo osób na ten moment to zachwala, więc jest naprawdę spoko.
You are ready.
Ja jestem jak zwykle zainteresowany, lubię piłkę nożną.
The fans are ready. Now go show them why we are the best.
Komentowałem FIFA 15 i 14 amatorsko na Twitchu, więc no, jestem ciekawy, co z tego wyjdzie.
Strength there from Hazard. What a run from Reus. Martial, hard and low. That is world class from James Rodriguez.
Make them happy. Make them sing your name. When you play for the fans, that is when we win.
Kolejna gra, która trochę mnie zaskoczyła na tych E3, tym razem już tak naprawdę State of Decay 2. Razem z moim kumplem tutaj, znaczy kumpel bardziej właśnie mówił, że może się pojawić, fajnie by było, gdyby się pojawiła na E3 i faktycznie ten survivalowy taki klimacik w miasteczku opanowanym przez zombie pojawia się na trailerze i wygląda naprawdę fenomenalnie. Twórcy gry zapowiedzieli niedoszły koop, który miał być w pierwszej części, ale nie doszedł. Poprawiona ma być animacja, ma być poprawiony też ogólny performance gry, bo no tak trochę rzęsił na co takich średnich komputerach, no, nawet na mocniejszych potrafił trochę przyciąć, więc po prostu ma być dużo więcej, szybciej, fajniej przez właśnie ten koop. Mam nadzieję, że dobrze to im wyjdzie, nie będą chcieli dodawać na siłę różnych rzeczy. Na razie niewiele też o tym wiemy, niewiele informacji tutaj zostało przekazanych do prasy. Na razie czekamy, mamy jeden trailer, ponoć na silniku gry, ja im wierzę, bo widziałem ten trailer, nie jest aż jakoś tak dopieszczony graficznie, żeby można było przypuszczać, że to CGI, także jestem powiedzmy lekko zainteresowany, ale troszkę bardziej, ale to nie jest na pewno jakiś taki mega must have, ale warto patrzeć na dalszy rozwój State of Decay 2.
There were no signs. It came without warning.
For Honor, następna gra, którą tutaj interesuję się już od jakiegoś czasu, mianowicie ona chyba była zapowiedziana też rok temu na E3 i powiem wam szczerze, że od razu mnie zaciekawiła, lubię klimaty takie powiedzmy wojenki, tutaj rycerze mamy połączonych z wikingami, samurajami. Jest to ogólnie gra dość szybka, ale też ponoć taktyczna, że trzeba ogarniać, z której strony jak zaatakować, bo jest to gra akcji trzecioosobowa, ale właśnie z elementami tutaj szermierki.
Doom came to us all.
Wygląda to bardzo ciekawie, szczerze powiedziawszy, te gameplaye mnie nawet zaintrygowały. Trochę pooglądałem, okazuje się, że gra miesza tych wikingów, samuraj i rycerzy w jeden świat, który od bardzo, bardzo długiego czasu już ze sobą walczy.
The desperate few struggled to survive.
To jest wyjaśnione fabularnie. Będziemy mieć wątek w ogóle fabularny, będzie kampania single player, co Jest fajne, bo ogólnie na początku zapowiadało się to jakby trochę bardziej multiplayer, co by znowuż trochę za bardzo przypominało moim zdaniem Chivalry Medieval Warfare. Ale mamy troszkę inaczej, mamy coś innego. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Wiadomo, to jest Ubisoft, więc możemy się spodziewać <laughs> najgorszego, zwłaszcza po ostatnich wpadkach.
Perhaps we had a chance for peace.
Naprawdę nie jest dobrze. O tym jeszcze powiem w późniejszej części filmiku, ale trzymam kciuki serdecznie za to, żeby kurde ten For Honor im się udał.
But desperation and trust are seldom allies. So began a millennium of conflict.
Już zaczniemy rozmawiać o grach, które naprawdę mnie zainteresowały na E3. Mianowicie pierwszą z nich jest Sea of Thieves. Jest to gra o kreskówkowej grafice, przypominająca lekko multiplayer survival, ale jest tutaj trochę inna, jest trochę inny klimat zarządzony w tej grze, mianowicie będzie to gra o piratach, co jest dość no, niecodziennym uniwersum, jak na razie raczej rzadko kiedy mogliśmy się w takie uniwersum wpasować, zwłaszcza w kilka osób, a będzie ta gra dotyczyła tego, żeby uformować drużynę z kilku ludzi i nią sobie eksplorować mapę morza, wyspy, szukać skarbów. Każdy będzie musiał pełnić jakąś konkretną rolę na statku. To jest moim zdaniem bardzo fajnie zaprezentowane na trailerze, a też na gameplayu, który się pojawił na E3. Mianowicie każdy gracz musiał zrobić coś konkretnego. Powiedzmy, że jeden wchodził na maszt i sprawdzał na bocianim gnieździe, gdzie ma płynąć kolega z drużyny, który po prostu no, za sterami niewiele widzi, bo ma przed sobą biały żagiel. Jeszcze inna osoba tam ładowała kulę do armat, bo za chwilę zaczęła się właściwie ta bitwa morska, która wyglądała dość całkiem ciekawie, fajnie, efektownie. Do tego, jak już statek zaczął się zatapiać, bardzo ładne efekty, świetne. Wiemy, że na pewno to będzie gra multiplayer, aż tak dokładnie, czy będzie, że tak powiem, tylko only multiplayer, chociaż się tego spodziewam, że to będzie multiplayer only, ale mam nadzieję, że może będą jakieś takie huby z mniejszą ilością graczy, bo jakby był natłok graczy, to znowuż też to nie będzie fajnie, jakby 20 statków obok siebie popierdzielało po tym morzu, no ale zobaczymy. Na pewno jest to gra, na którą czekam, którą chcę zobaczyć w akcji, którą chcę sam zagrać, bo no, naprawdę się smakowicie zapowiada.
PEGI 18.
Why did we choose this life? Why did we become superheroes? We dedicate our lives to fighting crime for one reason: to make $1 billion on a superhero franchise. Now let's go through the plan one more time.
Na którą chyba każdy fan South Parka czekał.
First, we start with the Coon movie. Then we do the Super Craig movie.
South Park The Fractured But Whole.
Then Super Craig and Coon will join forces in the Super Tight movie just as we start ramping up Kenny's Netflix series.
No, gra, która będzie moim zdaniem, jeżeli dotrzyma kroku Kijkowi Prawdy, pierwszej części South Parku, po prostu będzie genialna.
How come I have the Netflix series? I want a movie too. You have a movie, Coon. You're in the third Coon and Friends United movie after your Netflix series.
Fakt, że to już nie jest to samo studio, bo Obsidian już się tym nie zajmuje, ale engine pozostał ten sam.
Yeah, but he's saying he doesn't ever get his own movie. Did I get my own movie? Not everyone gets their own movie. Franchise 3 sucks. We want to make billions of dollars and I think we should start with the Tupperware movie.
Także autorzy South Parka, Matt Stone i Trey Parker zostali jako <laughs> ci, którzy piszą tą fabułę, więc tutaj raczej nie ma bez dwóch zdań jakichś sprzeciwów.
Right, start with a black superhero. Marvel is making a black superhero movie. Yeah, now! We waited years to get to that. We follow their plan. We do all the real people first, and we sneak the black guy in phase 3. How about we just do movies starring all of us, like all the time?
Sądzę, że to będzie po prostu masterpiece.
But then we're just rehashing the same old material.
Mam nadzieję tylko, że zmiana klimatu na superbohaterów z Magii Miecza nam tutaj przyjdzie dobrze.
There's nothing wrong with doing the exact same movie to start a franchise. Okay, J.J. Abrams. Okay, oh, okay, so you're on Carter's side?
Ma być bardziej rozbudowany system klas postaci, mają być jakieś takie awanse, subklasy, coś w ten deseń.
He just likes the script. He gets 2 movies in phase 1. Guys, we have to just go with this plan. We don't even have one movie yet.
To było lekko zarysowane na prezentacji E3.
How did it get to this?
Ma być też zmieniony system walki.
How did we grow so far apart? You go with your plan.
Dostajemy jakby szachownicę, to jest bardzo podobne do tego, co widzieliśmy w chociażby Heroes of...
Maybe we'll just go and do our own franchise. Yeah. Yeah. Oh, you want Civil War? Is that what you want? Yeah, just Civil War. Fuck you. Oh, fuck you.
Przepraszam, Might and Magic Heroes 7, więc no, może być ciekawie.
Get out of my house. We'll make way more money on our franchise. Go ahead. I bet you guys get halfway through phase 1 on your franchise, DC Comics.
Jest kilka nowych rzeczy dodanych właśnie z tego względu, że jest ta walka trochę zmieniona, będzie można przesuwać przedmioty, przesuwać ludzi na przedmioty.
I thought Civil War wasn't supposed to happen until phase 3.
No, ogólnie ma być fajnie, mocniej, lepiej, a jeżeli fabuła dotrzyma właśnie kroku kijkowi prawdy, to jestem całym sercem z tą produkcją.
Shut up, Super Craig. I didn't want to have to do this, but you leave me no choice.
Did I just hear someone use a microaggression?
A teraz gra, na którą chyba złapałem największy hype, mianowicie Forza Horizon 3 od studia Microsoft. Tak wiem, nie jest to najlepsza, że tak powiem, rzecz, jaka może się przytrafić, ale co jest najważniejsze, pierwszy raz ta gra wychodzi na PC, tak jak mogliście zauważyć, gadam głównie o grach na PC, bo one mnie interesują.
Ale przejdę do innych gier jeszcze za chwilę. Tutaj jest takie moje, na które czekam, bo no, nie mam innej konsoli nowej teraźniejszej generacji. A więc no, Forza Horizon 3. Gra przepięknie wyglądająca w klimatach australijskich, zresztą to jest powiedziane, że to będzie Australia, więc mamy lasy, mamy pustynię, będziemy mieli plaże, jakieś mniejsze miasteczka, może nawet duże miasta. No, ponoć teren ma być dwa razy większy od Forza Horizon 2. Ja osobiście nie grałem w tę część, trochę oglądałem filmików, bo się strasznie jaram samochodówkami, które mają mnóstwo samochodów, a Forza Horizon właśnie do takich należy. Forza Horizon 3 ma być ponad 350 aut, co już, kurczę, nakręca mnie na tą produkcję. Możliwość tuningu, zmiany silnika, jakieś bodykity dodali teraz w tej części, to też jest dosyć taka fajniejsza informacja dla osób, które lubią tuning, którzy są zniesmaczeni ostatnim Need for Speedem, chociaż dokładnie aż tak ja bardzo nie jestem. Jedyny minus, który może nas czekać z okazji premiery Forza Horizon 3, że trzeba mieć Windowsa 10 i będzie trzeba mieć Windows Store'a i tam zaciągnąć produkcję, bo ja raczej wątpię, że ona się ukaże na Steamie czy na innej platformie, no, tylko na Steamie może się ukazać, ale też wątpię, że tam się ukaże. Myślę, wydaje, że Microsoft będzie celować tylko i wyłącznie w swoją platformę. Tutaj mamy też premierę konkretną tej gry. Mianowicie 27 września tego roku, więc dosłownie 3 miesiące dzielą nas od tego, dokładnie 3 miesiące, od tego, jakże kurczę tutaj będziemy jeździć po tych australijskich drogach. Ja nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że będę robić też jakieś let's play z tego, bo no, moim zdaniem będzie warto. Dobra, teraz tak słowem wstępu jeszcze odnośnie E3, o samych tutaj wygranych i przegranych, które często i gęsto się mówi, kto wygrał, kto przegrał E3. Moim zdaniem, to będzie tylko i wyłącznie moje zdanie, lekko Microsoft dla mnie wygrał tą powiedzmy walkę, chociaż to też tak do końca nie jest. Bardzo mi się podoba motyw z tym, że większość gier teraz będzie nastawiona na Play Everywhere, czyli gry, które kupuje się na Xbox One'a cyfrowo. To staje się tak, że na PC-ta, na Windows 10, na Windows Store'a, no save'y się przenoszą, achievementy, kurczę, to jest bardzo fair ze względu na to, że ludzie lubią grać na tym i na tym, a właściwie konsole już się niewiele różnią od PC-ów, więc moim zdaniem to jest mega bardzo dobry krok ze strony Microsoftu, chociaż już ponoć zapowiedziany kawał czasu temu, ale najważniejsze, że w końcu to się udało. Forza Horizon 3 między innymi będzie w tej ofercie. Ponoć jeszcze Gears of War 4, chociaż to już ta gra mnie za bardzo nie interesuje i kilka innych. No, Jest na co czekać, bo to będzie dosyć fajne też, że będzie crossplay między tymi platformami. Na przykład jeżeli ktoś ma Forza Horizon 3 na Xbox One, a twój kumpel, to ty na PC możesz śmiało z nim grać w koopie, bo no, takie daje możliwości teraz ta platforma, to jest bardzo fajne. Co mnie trochę zawiodło ze strony Sony, co sprawiło, że tak naprawdę mi tak to się, tak powiem, aż tak bardzo nie spodobało. Pierwsze co, no mieli kilka fajnych tytułów zapowiedzianych, między innymi Kojima zapowiedział nową grę, chociaż nic o niej naprawdę tak nie wiadomo, bo nawet nie wybrali jeszcze silnika do tej gry. No okej, dużo osób się jara, jest dużo takich smaczków można wyciągnąć z tego trailera. Ja osobiście, no okej, trochę mnie tak zaniepokoił, bo jest dość specyficzny, ale jakoś tak powiedzmy się do niego nie jaram się nim aż tak. Za to, co mnie najbardziej ukuło, to, że PlayStation VR atakuje konsolę PlayStation, to jest logiczne dosyć, ale chyba trochę przesadzili z contentem, bo wychodzą, kurczę, takie gry jak Batman VR, Star Trek VR, no kurczę, nie można wszystko pod VR-a podkręcać. Batman VR moim zdaniem jest chyba jednym z głupszych pomysłów, jakie słyszałem. Powiedzmy, że nie trzymam jednego kciuka za tej gry, bo chcę zobaczyć, jak to wypali, ale obawiam się, że niestety PlayStation VR pójdzie tak jak Kinect, tak jak PlayStation Move, no to nie będzie miało racji bytów, jednak zostaniemy przy naszych klawiaturach, myszkach i padach, bo jednak to jest najlepsze narzędzie do takiego normalnej, powiedzmy to hardkorowej rozgrywki, casualowej, takie bardziej interaktywne gry mogą się zdać na VR-a, albo na przykład na Vive od tutaj HTC Vive, co wypuściło. Tam jest już zapewniony też trochę ruch. To jest dużo inna forma, aniżeli stać przy joysticku i machać tylko głową, bo tak na razie ten VR w większości wygląda. Na pewno też jeszcze chciałem powiedzieć, że no, z całym szacunkiem tutaj do konsol, kurczę, ale najlepszy ekskluzyw, jaki zobaczyłem, to był God of War. God of War, bo to się po prostu nazywa chyba God of War na PlayStation 3. No przepetardę, no ja tutaj bez dwóch zdań, nordyckie klimaty, które uwielbiam, God of War, którego uwielbiam, przeszedłem wszystkie części na PS3. No jest kapitalnie, kapitalnie to wygląda. Trochę się obawiam tego synalka, który będzie z nim chodzić przez cały czas, bo będziemy się nim opiekować, ale chyba wiedzą ci ludzie od Kratosa, co robić, jak zrobić, żeby gra była dobra. Ja mi się wydaje, że to jakoś sobie poradzą. Ja i tak pewnie nie zagram, bo konsoli nie posiadam. I tym skromnym zdaniem będę się z wami żegnać. Trzymajcie się na razie. Hej!
Just bounce to this.